Niezbyt liczni kibice przybyli na stadion w Kłodzku, by podziwiać zmagania piłkarzy grających w czwartej lidze. Tutejsza drużyna Nysa Kłodzko podejmowała na swoim stadionie Orlę Wąsosz.
Ostatnia drużyna wszędzie chce szukać punktów, prawda? My troszeczkę tych punktów uzbieraliśmy. Patrząc po tabeli, to możemy się czuć faworytami dzisiejszego meczu, a jak będzie, to zweryfikuje boisko. No, każdy chce szukać gdzieś punktów, my tak samo, nie ukrywam, przyjechaliśmy tutaj dzisiaj po 3 punkty, ale także remis nas zadowoli, także spokojnie zobaczymy po 90 minutach, która drużyna będzie lepsza. Wygra lepszy, ja uważam.
Rywal z Wąsosza to również tegoroczny beniaminek, ale na boiskach czwartej Ligi Dolnośląskiej dotychczas spisuje się bardzo dobrze. Przed siódmą kolejką Orla plasuje się na czwartym miejscu w tabeli z dorobkiem 11 punktów. Natomiast Nysa zajmuje 16. miejsce z 3 punktami. Sytuacja kadrowa Nysy z meczu na mecz staje się dramatyczna. Zaledwie 14 graczy miał do dyspozycji trener Nysy. Kapitan Daniel Grzegorzewski wyjechał za granicę w celach zarobkowych. W meczu z powodu urazu nie mógł zagrać Łukasz Tracz. Na przedmeczowej zbiórce nie stawił się również Marcin Margasiński. Szkoleniowiec Nysy w miejsce Grzegorzewskiego na prawą obronę desygnował do gry Wojciecha Galińskiego, a do środka pomocy wrócił Michał Wojtal. Początek meczu rozpoczął się pechowo dla Nysy. W 10. minucie gry powiększyło się grono kontuzjowanych graczy. Dość pechowo pośliznął się Paweł Milewski i uszkodził wiązadła w kolanie. Jego miejsce w środku pomocy zajął Tomasz Bąk, który tuż po wejściu brał udział w akcji ofensywnej z Sylwestrem Jaskułowskim. Akcja ofensywna zakończyła się fiaskiem, bo strzał Jaskułowskiego oddany był bezpośrednio w bramkarza gości. W 20. minucie na indywidualną akcję zdecydował się Kamil Kowalski. Minął dwóch zawodników i uderzeniem z 25 metrów piłka trafiła w poprzeczkę i odbijając się od niej trafiła do bramki rywali i tym samym zawodnik z Nysy wyprowadził swój zespół na prowadzenie 1-0. Tuż przed przerwą wyczyn Kowalskiego próbował skopiować Wojtal, ale tym razem na posterunku był golkiper Orli, który przeniósł piłkę nad poprzeczką. Goście przez całą pierwszą połowę nie skonstruowali ani jednej akcji, po której mogliby pokonać Borkowskiego. Wydawało się, że z takim rywalem Nysa jest w stanie odnieść pierwsze zwycięstwo. Wynik do końca pierwszej połowy nie uległ zmianie. Nysa schodziła do szatni z wynikiem 1-0. Po zmianie stron kłodzczanie przede wszystkim chcieli utrzymać korzystny rezultat, ale szukali też swoich szans na podwyższenie wyniku. W 65. minucie przed szansą doprowadzenia do wyrównania stanął Dariusz Gęstwa, ale uderzył obok słupka. 3 minuty później powinno być 2-0 dla Nysy, ale pojedynek z Łukaszem Wielogórskim przegrał Maciej Kaletka. 5 minut później napastnik Nysy już się nie pomylił. Dośrodkowywał z prawej strony Jaskułowski, a pojedynek główkowy z przeciwnikiem wygrał Kaletka i skierował futbolówkę do siatki.
Wydaje się, że w tej sytuacji pomylił się sędzia liniowy, który zasygnalizował pozycję spaloną gracza. Podopiecznym Pawła Adamczyka tak naprawdę zabrakło 2 minut, aby dowieźć do końcowego gwizdka pierwsze zwycięstwo w rozgrywkach. W pierwszej minucie doliczonego 3-minutowego czasu gry punkt gościom zapewnił grający trener w zespole Orli Wąsosz, Mariusz Rzepka, zdobywając wyrównującego gola na 1-1. I takim wynikiem zakończył się ten pojedynek.
W końcu zagraliście tak, jak kibice od was oczekują, no ale właśnie, czego zabrakło dzisiaj?
Nie wiem, 90. minuta, stracona bramka, nie wiem, pięciu obrońców, nikt nie zaatakował napastnika i niestety straciliśmy tą bramkę. Było blisko, ale niestety jeszcze nie teraz.
No, los Nysy nie rozpieszcza, bo nie dość, że ławka krótka, to kolejna kontuzja na początku meczu.
Nie, no ławka nie jest taka krótka, tam 8 miejsc jest z tego, co zauważyłem. Oczywiście żartuję.
No właśnie, humor dopisuje.
No, to tak, nie, powiem szczerze, że ciężko na poważnie, bo już bym chyba to zawałem przypłacił. Więc rzeczywiście trzeba na pół żartem, pół serio. No 92 minuta, tracimy bramkę. No naprawdę brak szczęścia, brak ludzi do gry i do tego jeszcze brak szczęścia. Choroby, kontuzje, to jest plaga nieprawdopodobna, coś czego wcześniej żeśmy nie doświadczyli. Tak naprawdę gdybyśmy stworzyli, moglibyśmy stworzyć drugą jedenastkę z tych, których de facto nie ma. I myślę, że byłaby to całkiem niezła drużyna. No niestety, los tak chciał. 27 zgłoszonych zawodników, a dzisiaj 13 do dyspozycji trenera, czy 14. I kolejna kontuzja i znowu za tydzień jesteśmy w okrojonym składzie, bo nie zapowiada się, żeby Andrzej Marks nagle wyleczył w ciągu paru dni jeszcze kontuzję. Z tego, co się orientuję, to może to jeszcze potrwać z 2, nawet 3 tygodnie. Także no nie zapowiada się, że za tydzień będzie już różowo.
A za tydzień Nysa Kłodzko rozegra kolejny mecz na swoim stadionie, tym razem z Olimpią Kowary. Być może rywal nie będzie już tak wymagający i w końcu doczekamy się pierwszego zwycięstwa w czwartej lidze przez zespół Nysy Kłodzko.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.